Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem 20. kolejki drugiej ligi. To będzie ostatnia w tym roku kalendarzowym kolejka na drugoligowych boiskach. Obok mnie trener drugiej drużyny ŁKS-u Marcin Pogorzała, a już jutro mecz drugiej drużyny ŁKS-u w Chojnicach. Początek tego spotkania o 14:30. Panie trenerze, w tym tygodniu kolejne, chyba tak trzeba to określić, miłe wyróżnienie dla całego zespołu, bo dwóch zawodników zostało zgłoszonych do rozgrywek PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jak wy do tego podchodzicie, jak wy to w szatni odbieracie?
No zdecydowanie jako wyróżnienie, taki jest sens istnienia tej drużyny i no bardzo się z tego cieszymy. Życzymy chłopakom, żeby być może jeszcze w tej rundzie pomogli pierwszej drużynie, zadebiutowali i coś tam wnieśli. Wiemy, że treningowo to wygląda korzystnie i liczymy na to, że jakieś minuty w Ekstraklasie dostaną.
Była już okazja porozmawiać z Jędrzejem Zającem, z Antkiem Młynarczykiem, przekazać im parę słów.
To życzyłem tylko powodzenia tak naprawdę w momencie, kiedy tam poszli. To są chłopcy, którzy ciężko na to nie tylko w tym ostatnim miesiącu, tylko w dłuższym okresie zapracowali i sądzę, że oni są po prostu gotowi na to. Rozmawiałem z kilkoma zawodnikami z pierwszej drużyny i też wypowiadali się na temat ich postawy pochlebnie, natomiast no, myślę, że oni są świadomi, podchodzą do tego spokojnie i no i ja też jestem od nich spokojny, więc jakiś rad nie uznawałem za stosowne, żeby im tam na ostatnią chwilę dawać.
Na sam koniec zmagań spotykacie się, można powiedzieć, z sąsiadem z tabeli, z drużyną, którą w pierwszej rundzie też walczyliście o zwycięstwo do ostatnich sekund, można powiedzieć, właśnie bramka wspomnianego przed chwilą Jędrzeja Zająca. Takiego samego meczu spodziewacie się w sobotę w Chojnicach?
No, praktycznie do każdego meczu tak podchodzimy. Praktycznie na każdej konferencji pada to, że to jest wyrównana liga i tak faktycznie jest. To pokazują wyniki, to pokazują odległości między drużynami w tabeli i zdecydowanie takiego samego meczu spodziewam się w Chojnicach. Ja wysoko oceniam zawodników, którzy tam występują, drużynę i na pewno to nie będzie łatwy mecz, ale no, jakby to w naszym podejściu nic nie zmienia.
Większość spotkań, to już wiemy na ten moment, tej kolejki została odwołana, została przeniesiona już na przyszły rok. Gdybyście wy mieli decydować, wybierać, to jesteście za tym, żeby grać, czy też już chętnie byście udali się na te zimowe, krótkie wakacje?
Nie, no my jesteśmy zdecydowanie za tym, żeby grać tylko na dobrym boisku. Ja to boisko w Chojnicach wspominam jako naprawdę dobre. Nie wiem, jak jest dzisiaj, na pewno nie będzie idealne, ale wierzę, że tam już jakieś sygnały do nas docierały, że to boisko jest możliwe, że będzie przygotowane, więc jeżeli tylko tak będzie, to tak, no to chcielibyśmy grać. No zawsze mecz to jest święto i jeżeli jeszcze jedno święto może nas czekać, to nie chcielibyśmy z tego rezygnować.
To jeszcze powiedzmy o sytuacji kadrowej, jak przebiegania, jeżeli chodzi o personalia w tym tygodniu przebiegały.
No, były ruchy, tak jak już powiedzieliśmy, do pierwszej drużyny, więc nie będziemy mogli ze wszystkich zawodników skorzystać, z których korzystaliśmy w ostatnim meczu. Powiem nawet, że tych zmian będzie pewnie sporo z różnych względów. Natomiast są kolejni zawodnicy gotowi i wierzę, że po prostu sprostają tym wymaganiom drugoligowym. Do tego się też trzeba trochę przyzwyczaić, bo taka jest specyfika pracy w drugiej drużynie, że tak naprawdę każdy mecz to jest trochę inna kadra, trochę inny skład wyjściowy i w tym wszystkim zarówno my jako trenerzy, jako sztab szkoleniowy i zawodnicy musimy się odnaleźć i spróbujemy się odnaleźć po raz kolejny po prostu.
Czekamy na pytania do trenera.
Dzień dobry. Tak na bazie tego meczu z pierwszego z Chojniczanką to chyba będzie potrzebne dużo takiej chęci i takiej wiary do końca, tak jak w ostatniej kolejce, kiedy no, dwa rzuty karne decydowały o tym, że wygraliście.
No, myślę, że to w każdym meczu jest potrzebne i nawet jak ostatnio prześledziłem te ostatnie spotkania, to praktycznie w każdym z tych meczów albo odrabialiśmy wynik, albo dwukrotnie to przeciwnik odrabiał, więc nie było tak, że pierwsza bramka zdecydowała już o tym, że jedna z drużyn wygrała. Dlatego na pewno to przygotowanie mentalne, gotowość na te trudne momenty, trudniejsze momenty w meczach jest potrzebna. My o tym rozmawiamy, właśnie o tym, jak reagować w tych trudniejszych momentach, jak zarządzać generalnie meczem w tych kluczowych momentach, czyli mamy jakieś scenariusze na to, jak chcemy zaczynać mecze, jak chcemy zaczynać drugą połowę, jak chcemy zarządzać tymi ostatnimi minutami w pierwszej połowie, czy generalnie w meczu, jak chcemy reagować na zdobyte bądź stracone bramki, więc to są wszystko rzeczy, o których rozmawiamy, które w jakimś stopniu mamy przepracowane. Na razie w jedną stronę to się sprawdza, bo odrabialiśmy wyniki, w drugą stronę niestety nie. Tego utrzymania przy wyniku 1-0 nie utrzymywaliśmy, musieliśmy kontynuować i w tych dwóch spotkaniach wychodzić na 2-1, więc no, w mojej ocenie tym się to objawia i na pewno trzeba będzie być tam gotowym na wszystko i mam nadzieję, że tak będzie. No.
Jest jakiś aspekt gry Chojniczanki, na który pan zwracał zawodnikom uwagę szczególnie?
Chojniczanka dosyć podobnym systemem gra jak ostatni przeciwnik nasz, natomiast dużo więcej występuje tam rotacji, szczególnie w fazie ofensywnej i to jest aspekt, na który my się musimy mocniej przygotować, jak reagować na te rotacje z punktu widzenia naszej organizacji gry w defensywie.
No to jest największy taki temat, któremu poświęciliśmy powiedzmy trochę czasu.
To oczywiste, że to o niczym nie decyduje, ale w tym ostatnim meczu w tym roku fajnie by było tak się umocnić w tej najlepszej szóstce drugiej ligi.
No tak, celem naszym, czy celem postawionym przede mną nie była gra o awans w tej lidze, bardziej gra o utrzymanie, natomiast zastałem ambitną grupę w tej szatni i oni sami wewnętrznie taki cel wynikowy sobie postawili, że chcieliby no przynajmniej tą zimę teraz spędzić w szóstce, więc no od tego zaczęliśmy ten mikrocykl, że jeżeli tego chcemy, to musimy po prostu jechać i wygrać mecz. Wszystko temu podporządkowaliśmy, wszystko, na co mieliśmy wpływ, temu podporządkowaliśmy i wierzę, że te 3 punkty będziemy w stanie tam wywalczyć.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja To Ja. A propos mikrocyklu, no to właśnie temperatury, ten mróz, te boiska, bo podejrzewam, że nie ma mowy nawet o trenowaniu na boisku naturalnym. Czy to jednak coś zmienia? Bo to, że na warunki meczowe boisko musi być dobrze przygotowane, no to albo w miarę dobrze, to jest jedno, natomiast jak te warunki treningowe?
No na pewno nie było łatwo, bo faktycznie od jakiegoś czasu jesteśmy już tylko treningowo na boisku sztucznym. Już nawet przed tamtym meczem bodajże ostatnia jednostka na tym sztucznym boisku się odbyła. Nie jest to optymalne na pewno, natomiast jedyne na ten moment rozwiązanie, dlatego jeżeli, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie mamy na to wpływu, no to nie chcemy tracić jakby na to energii. Jakiś uszczerbek zdrowotny, że tak powiem, który się pojawił, zresztą nie tylko u nas, no to pewnie nie ułatwia i są zawodnicy, którzy niestety złapali uraz w tym okresie i sądzę, że duży wpływ na to miała właśnie ta zmiana nawierzchni, no ale znowu no staramy się oczywiście dostosowywać przebieg tych jednostek, obciążenie, objętość do tego, że nie jesteśmy w optymalnych dla siebie warunkach, czyli na naturalnej murawie, tylko na sztucznej, ale nie zawsze się dało wszystkiego uniknąć, więc no pod tym względem na pewno to jest jakiś problem, że te treningi jednak muszą się odbywać. Chcemy się dobrze przygotować też pod kątem takiej intensywności w tygodniu, a na tym sztucznym boisku niestety czasem to się kończy właśnie w taki sposób, że ktoś ucierpi zdrowotnie.
Ale z drugiej strony to pokazuje, że nie ma odpuszczania na treningu.
No tak, dokładnie. Chociaż nie każda z tych sytuacji wynikała właśnie z tego, że była walka do końca o piłkę, ale no na pewno w tych stykowych sytuacjach to zagrożenie jest po prostu większe, bo przy jakiejś dynamice akcji jeden fałszywy jakiś ruch, jedno złe postawienie stopy i już jest problem.
Skoro nie ma więcej pytań, kończymy konferencję prasową. Przypominamy, w sobotę w Chojnicach mecz Chojniczanka, ŁKS II Łódź. Trzymamy kciuki za biało-czerwono-białych. Powodzenia, trenerze.
Źle zakończyłem, bo ostatnie słowo było problem, więc może wyzwanie.
Poprawiamy.